Kilka lat temu GROM robił takie próbne ćwiczenia. Zabawili się w atak terrorystyczny na Warszawę. Czyli jak zdestabilizować miasto. Okazało się, że jest to tak banalnie proste. Znaczy 5 cystern wysadzonych w kilku miejscach, na kilku drogach na terenie Warszawy powoduje, że miasto jest w ruinie <laughs> po prostu. Nie ma jak się przemieszczać, stoi w wielkim, gigantycznym korku. Więc tak, rower może się okazać genialnym pomysłem na to, żeby z tego miasta uciekać. Tak, własna studnia jest genialnym pomysłem na to, żeby w tym mieście przetrwać. Tylko że to nie może być tak, to sobie można tak robić, nie wiem, na wsi, ale nie w Warszawie. W Warszawie to miasto musi załatwiać takie sprawy. We Wrocławiu po powodzi w 97 roku też się obudzili, że ludzie umierali z pragnienia. Co my dowoziliśmy po powodzi w 97? Środki czystości i wodę.
Butelkowaną.
No właśnie, o tym mowa. Musisz to zabezpieczać. Może ja jestem zwariowany, że tak ciągle o tym gadam, może już państwa tym nudzę, ale to jest ważne, to jest łatwe do zrobienia i łatwe do zrobienia w stosunkowo krótkim czasie, tylko trzeba zacząć to robić.